Hej, hej, dzień doberek z rana, witam Was bardzo serdecznie. Powiem Wam, że nastał ten przepiękny dzień. Mam dzisiaj skan USG, to połówkowe w 20 tygodniu i dowiem się w końcu, jaka jest płeć dziecka. No mam nadzieję, że się dowiem. Obiecałam Wam również, że powiem Wam, jakie są moje przeczucia co do płci. Otóż, ponieważ, <laughs> kochani, mnie się wydaje, nie wiem czemu, chociaż w sumie mam kilka takich myśli odnośnie dlaczego. Wydaje mi się, że będzie dziewczynka. Wydaje mi się, że będzie dziewczynka, kochani. Mimo wszystko, chociaż większość takich tych metod naturalnych do wykrywania płci dziecka wychodzi na to, że będzie chłopiec, to mnie mimo wszystko wydaje się, że będzie dziewczyna. A dlaczego, to ja Wam powiem może jak wrócę, wiecie, jak już się dowiecie, jaka jest płeć, to po prostu Wam powiem wtedy, dlaczego mi się tak wydaje. No. Także nie będę przedłużać. Wyczekujcie, kochani. Zróbcie sobie jakąś dobrą kawusię. I napiszcie mi koniecznie w komentarzu pod filmikiem. Macie jeszcze szansę, bo niektóre osoby mi napisały, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka. Ale Wy macie teraz jeszcze ten czas, ci pozostali, żeby napisać pod filmikiem, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka. Także zachęcam, zachęcam, kochani, podzielcie się swoją opinią. No i widzimy się później. Także do zobaczyska, papa. Hej, hej, witajcie kochani. Właśnie wróciłam ze szpitala. Zakupiłam balonika, moi drodzy. I jak myślicie, dziewczynka czy chłopczyk? Większość osób twierdzi, że chłopczyk. Dzisiaj nauczycielki mi powiedziały dwie, że będzie dziewczynka, ale większość osób mówi, że chłopczyk, dlatego że bardzo ładnie wyglądam, że nic się nie zmieniłam na twarzy i takie tam różne. Ja Wam mówiłam, że tak przeczuwam, że może dziewczynka, ale nie jestem pewna i tak dalej. No zobaczymy, zobaczymy, kochani. Także nie przedłużając, zaczynamy. Chciałam w ogóle, żeby któreś z dzieci przebiło ten balon, ale będzie kłótnia, więc muszę to zrobić sama. Koleżanka tam się nimi teraz zajmuje, zagaduje ich, żeby mi tutaj nie chodziły, nie przeszkadzały. Także kochani, piszcie, piszcie pod filmikiem, macie trochę czasu jeszcze na to, żebyście powiedzieli, czy to dziewczynka, czy chłopczyk.
Także kochani, no jak myślicie, jak myślicie? <clears throat> Nie przedłużam, tylko przebijam balon. Uwaga, jesteście gotowi? Ja normalnie jestem tak podekscytowana. To jest taka super chwila dla mnie, motylki w brzuchu. Kochani, dobra, jedziemy z koksem! Będzie dziewczynka, będzie dziewczynka, kochani. Tak się bardzo cieszę, naprawdę taka radość mnie ogarnia. Wiecie co, dla mnie było w sumie tak bez różnicy teraz, czy dziewczynka, czy chłopczyk, bo mam już dziewczynkę, ale tak powiem wam z głębi serca, chciałam, żeby była druga dziewczynka, tak do pary, wiecie o co chodzi. No nie spodziewałam się, bo wszystko wskazywało na to, że to będzie jednak chłopiec. Oczywiście też bym się cieszyła niesamowicie. Ważne, że dziecko jest zdrowe. Wszystko wam powiem w odpowiednim czasie, ale na razie póki co no, muszę pozbierać się do kupy, bo na razie jestem, wiecie, rozdrobniona na kilka kawałków. Naprawdę taka radość mnie ogarnęła. Tak się bardzo cieszę, niesamowicie. Z dzidziusiem jest wszystko w porządku. USG w 20 tygodniu to połówkowe. Wszystko się zgadza, jest wszystko w normie, nic poza normą, nic, wiecie, ani nie jest za małe, ani nie jest za duże, jest w sam raz. Pomiary zrobili i tak dalej. Wszystko na razie jest w porządku. Będę miała jeszcze chyba 2 albo 3 USG, dlatego że po pierwsze mój tata jest diabetykiem, cukrzykiem, a druga sprawa, że mam już swój wiek, więc trzeba monitorować, czy dziecko będzie się dobrze rozwijało i tak dalej. No, wszystko wskazuje na to, że będę rodzić naturalnie. Jeżeli chodzi o łożysko, łożysko jest fajnie ulokowane, nie jest, wiecie, ani przodujące, ani nie jest nisko osadzone, bo z dwójką dzieci miałam takie jakby zagrożenie, że łożysko nisko osadzone i że mogę mieć cesarkę, ale na razie wyszło, że jest super, że jest super, nie chcę zapeszać, cieszę się tą chwilą. Mój misiek jeszcze o tym nie wie, dopiero mu powiem. On myślał, że będzie chłopak. On myślał, że będzie chłopak. Moje siostry myślały, że będzie chłopak.
Jakoś tak ciężko im było zaakceptować to, że może być dziewczynka druga. No, ja się tak bardzo cieszę, mówię Wam. Także jejku, super. Angielki, koleżanki tutaj, jak to one tam mówią, fingers crossed czy coś takiego, trzymały kciuki za mnie, żeby była dziewczyna, no. One stawiały na dziewczynę, także w większości to chłopiec miał być, no ale się okazała dziewczyna. Mam nadzieję, że skan się nie myli pod tym względem. No, dobra kochani, będę na razie, znikam i być może jeszcze dogram jakiś kawałeczek, tylko po prostu, żeby Wam powiedzieć, czy dobrze się czułam, czy źle się czułam teraz w tym drugim trymestrze przez te kilka tygodni. Powiem Wam tylko mniej więcej i pokażę Wam brzuszek jeszcze. Ale to nie teraz, bo na razie mam koleżankę, także idę jej kawusie zrobić. Zresztą sama się może obsłużyć. No, idę się też napić jakiejś herbatki czy wody i po prostu idę celebrować, celebrować. Także kochani, mam nadzieję, że Wam się filmik podoba. Jeżeli tak, to zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. Będzie się mój kanał rozwijał dzięki temu. Także na razie, pa pa. No kochani, tak prezentuje się brzuszek w 20 tygodniu ciąży. Uważam, że jak na 20 tydzień to brzuch jest naprawdę, naprawdę, naprawdę spory. Naprawdę spory. Jak widać, nie mam żadnych rozstępów. A powiem szczerze, że teraz się troszeczkę zaniedbałam, jeżeli chodzi o smarowanie brzuszka. Zobaczcie, kochani, jak wygląda. No, dziewczynka, dziewczynka, jak się cieszę, kochani. Także 20 tydzień, czyli to jest koniec piątego miesiąca chyba? No, jakoś tak. Prawie szósty. Dobra, kochani, już przechodzę do rozmowy. Ok, więc Wam mówię co, jak i gdzie. Więc na USG wszystko wyszło bardzo, bardzo dobrze. Nie robiła żadnych min, że ją coś niepokoi. Wszystko mi wytłumaczyła, w tej książeczce zapisała. Dziecko, pomiary i tak dalej, znajduje się wszystko w normie, w samym centrum. Nie jest na pograniczu, nie jest zbyt wysoki pomiar.
No mówi, że wszystko jest ok, dziecko jest aktywne, ale jednocześnie takie spokojne. Widziałam właśnie tam na tym ekranie, że nie podskakuje za bardzo, tylko po prostu się rusza, bardzo takie spokojne. Tak samo z Hanią było, szczerze mówiąc. Chłopcy bardziej tak, wiecie, podskakiwali w brzuszku, że nieraz te midwife'ki nie mogły uchwycić dzieciaka, bo tak się mocno ruszało. Dobra, jeżeli chodzi o moje samopoczucie, w obecnej chwili czuję się bardzo dobrze. Chociaż pobolewają mnie plecy, no ale jest to wiadoma sprawa. Trochę mnie w krzyżu też pobolewa. Jak już zauważyliście, brzuszek mam dosyć spory jak na ten czas i powiem Wam, że już mi tak naciska, tak jak gdyby na kość ogonową, tak jakbym miała, nie wiem, problemy z rwą kulszową. Nie mogę za długo stać czy siedzieć, muszę się co jakiś czas położyć, bo strasznie mnie nogi bolą. Biorę też magnez. Magnez jest też bardzo ważny, plus witamina B6. Cały kompleks witamin z grupy B też biorę. Kwas omega, ten DHA i EPA również. Kwasu foliowego samego w sobie nie biorę już, bo to do trzeciego miesiąca raczej. I tak, moi drodzy, wszystko jest na razie ok. I już Wam mówię, dlaczego pomyślałam, że to może być dziewczynka. Jak zauważyliście, mój brzuch nie ma tej takiej linii ciemnej, to się nazywa Negra line, nigra się pisze. Taka linia ciemna, która przechodzi przez środek brzucha. To mnie też zastanawiało, dlaczego nie mam tej linii. Z Hanią też nie miałam, a z chłopcami miałam i to dosyć taką konkretną i taką ciemną. To mnie zastanawiało. Druga sprawa, teraz zaczęłam mieć zachciołki bardziej na słodkie rzeczy. Bardzo teraz mnie ciągnie do słodkich rzeczy, ale to też, wiecie, to nie jest regułą. Trzecia sprawa, owłosienie zaczęło mi rosnąć powoli, chociaż na początku ciąży, wiecie, owłosienie było dosyć gęstawe i szybko na przykład na nogach mi rosły włosy. Na głowie mam taką bujniejszą fryzurę, z Hanusią akurat miałam dużo, dużo rzadsze włosy i powoli rosły włosy na głowie. Z chłopcami natomiast miałam bardzo bujną czuprynę.
Jeżeli chodzi o suchość skóry, to na początku mi doskwierała i to, tak jak mówiłam, są takie symptomy, mówią, że na chłopca, że jak skóra jest wysuszona na dłoniach i w ogóle się łuszczy i tak dalej, to że bardziej na chłopca. Ale tak jak mówię, na początku ciąży rzeczywiście miałam taką suchawą tą skórę i tak dalej, a teraz zauważyłam, że nawet jak się nie posmaruję żadnym balsamem, żadnym tam kremem, to i tak ta skóra jest w porządku. Jest normalna, nie jest za sucha, nie jest za sucha. Dużo osób mówiło, że ładnie wyglądam w ciąży, że nic się nie zmieniłam na twarzy, że będzie chłopak na pewno na 100%, bo dziewczynka zabiera urodę i tak dalej. Z Hanią mówili mi, że będę miała chłopca na pewno, bo też bardzo ładnie wyglądam i tak dalej. No i jak widzicie, to też nie jest regułą. Z Hanią nie miałam problemów żadnych skórnych, teraz z tą malutką też nie mam. Może gdzieś tam mam jakieś plamki, ale wiecie co, no w ciąży jest to normalka, że może być jakaś ostuda czy coś, chociaż to są takie znikome plamki. Wszystko później, moi drodzy, sobie no, zneutralizuję już po ciąży, zrobię sobie kwasy, aha, czy tam jakieś inne kwasy, czy jakieś zabiegi, czy retinol, czy coś, także pozbędę się plamek, chociaż tak jak mówię, one nie przeszkadzają, no nieważne, ważne, żeby było zdrowe dziecko. Także dziecko jest zdrowe, cieszę się bardzo. Dziękuję Bogu, naprawdę dziękuję Bogu, że mam zdrowe dzieci. No i że będę miała dziewczynkę. No nie ukrywam, no bardzo się ucieszyłam, bardzo się ucieszyłam, <laughs> naprawdę. Co jeszcze spowodowało, że pomyślałam, że to będzie dziewczynka? No nie wiem. Jakoś tak czułam w sercu, że to będzie dziewczyna, chociaż no dużo osób mówiło, że będzie chłopak i teraz mój misiek też mówi, że na pewno będzie chłopak, że tylko raz mogła nam się dziewczynka trafić. I wiecie, tamtym razem z Hanią, jak byłam w ciąży, to też czułam, że to może być dziewczynka, ale wszyscy mnie tak zmylali. Nie, ty to masz preferencje bardziej do chłopców, także na pewno będzie czwarty chłopak na 100%. No ale dziewczynka była. Wiecie, ja się po prostu sugerowałam tym, co ludzie mówią, no tak, no skoro tak mówią, no to pewnie będzie chłopak znowu. No i była dziewczyna. I teraz powiem Wam, że cały czas gdzieś myślami nachodziła mi dziewczynka. Nawet już imiona dla dziewczynki też chodziły za mną, ale Wam nie powiem. Jedyną rzeczą, jakiej Wam nie powiem, to imienia dziewczynki. Chcę jakąś chociaż tajemnicę zachować. Mój misiek się oczywiście ze mną kłóci, jeżeli chodzi o imię dla dziewczynki.
On zawsze chciał wybierać imiona. Dla chłopców ja wybierałam. Hania to jest wybór mojego miśka, ale też mi się Hania podoba akurat. A teraz on też chce wybierać, ale no nie wiem, czy się zgodzę na to, bo podobają mi się dwa imiona, bardzo mi się podobają, ale Wam nie powiem, nie zdradzę tej tajemnicy. Także no, jeżeli chodzi o ten kalendarz chiński, czy on się sprawdza, czy nie, to Wam powiem, chyba się jednak sprawdza. W moim przypadku się sprawdził za każdym razem. Teraz Wam co prawda powiedziałam, że to będzie na chłopca, ale posłuchajcie, jest jedna ważna rzecz. Kalendarz chiński liczy się od dnia zapłodnienia, nie od ostatniej miesiączki. Czyli ja sprawdziłam na tabeli, że 2 tygodnie później już będzie dziewczyna, czyli dzień zapłodnienia. Wiecie, o co chodzi? Bo między cyklami, między pierwszym dniem ostatniej miesiączki a następnym dniem ostatniej miesiączki występuje owulacja. No u mnie było, wiecie, książkowo można powiedzieć, co 28 dni okres jak gdyby. Z małym poślizgiem może być 1, 2, góra 3 dni. Ale zazwyczaj wychodziło, że jak gdyby w 14 dniu cyklu, czyli licząc od dnia ostatniej miesiączki, licząc 14 dni, 14 dzień jak gdyby, czy tam 13, wychodzi owulacja. I jeżeli się kochasz ze swoim mężczyzną i zajdziesz w ten dzień właśnie w ciążę, to liczy się miesiąc i wiek matki, kiedy doszło do zapłodnienia, a nie kiedy wystąpiła ostatnia miesiączka. To jest bardzo ważne, bo dużo osób mówi, że to jest niewiarygodne, ale może właśnie liczą nie w tym miesiącu, co trzeba. Także jak ja na przykład miałam 24 nowembera, listopada ostatnią miesiączkę, a już 2 tygodnie później doszło jak gdyby do zapłodnienia, to wychodzi, że dziewczynka i rzeczywiście jest dziewczynka. No nie wiem, nie wiem, ale się bardzo cieszę. Dobra, kochani, dzisiaj będę kończyć, bo nie chcę, żeby był ten film za bardzo długi. Innym razem z Wami porozmawiam. Ja się czuję teraz bardzo dobrze i jeszcze ważna sprawa jedna. Dlaczego pomyślałam, że może być to dziewczynka? Ponieważ z chłopcami miałam bardzo duży apetyt, bardzo duży. Z Hanią miałam też duży, ale nie aż tak. A teraz w tej ciąży mam naprawdę bardzo, bardzo mały apetyt, zmuszam się do jedzenia. Wiecie, ale organizm sam podpowiada, być może jakieś nadliczbowe kilogramy mam. I to wszystko po prostu, wiecie, dziecko ze mnie zabiera. Tak czy tak, Staram się zdrowo odżywiać. Ale pogadamy na ten temat w innym odcinku. Także kochani, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz i lajka i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!